Hej wszystkim, dzisiaj taki spokojny, ale świąteczny klimat. Jutro jest Wigilia i chciałam wam, was przywitać yy, i witajcie wszyscy, którzy teraz mnie oglądają. Dzisiaj ten odcinek będzie taki spokojny, dlatego, bo każdy odcinek ma jakąś nazwę. To mnie właśnie tak denerwuje, że każdy odcinek musi mieć jakąś nazwę. Tutaj śpiewanie, tutaj vlogi, a nie może być po prostu zwykłego odcinka. Miało być dzisiaj z artbookami. Ale nie będzie z artbookami, bo drugą część artbooków nagrywałam ponad piętnaście razy i niestety mi się nie nagrała, więc jakiś chyba duch świąteczny nie pozwala mi nagrać tej serii. Więc z artbookami i ze zdjęciami miało być z Dancing Studio, ze, z pokojami tak samo też miało być, ale to po świętach. Teraz jak są święta, to musimy wykorzystać ten czas z rodziną, z przyjaciółmi. Tak jak to powiedział Naruciak, nie spędzajcie czasu przed komputerem, przed YouTube'em. Przecież możecie po prostu spędzić ten czas ze swoimi znajomymi, tych, których najbardziej kochacie. Ale wiem, gdyby to był taki zwykły filmik, po prostu w którym mówię, to by było pewnie zero łapek w górę. A więc witam Was w moim odcinku, który jest i świąteczny, i taki mój, więc zapraszam do oglądania! Dzisiejsza moja stylizacja jest taka, oto taka. Wejdźmy na mój profil. Tutaj już nagrywałam, ale mi się niestety jak zwykle kamera wyłączyła. Mi się w ogóle telefon wyłączył, więc udostępnię jeszcze raz. I tak, właśnie rozdaję prezenty dzisiaj. I już jednej osoby rozdałam. O, na przykład tutaj prezencik tam kocham. Chat name, sweet, dziękuję, Kajno, dzięki, dzięki, dzięki. A tu nikt chyba nie chce prezentu, więc dajemy tobie. Za chwilę będziemy i grafa przy okazji. Dobrze, damy ci grafa yy, na odcinku i damy ci prezent. Dzisiaj wy- muszę wykorzystać wszystkie dziesięć prezentów do rozdania. Już rozdałam zero na razie rozdałam. Jednej osobie Martynie jeszcze później za chwilkę dam, ale to za chwilkę. Yy, nie jesteś V I P-em, więc musimy szukać jakiegoś prezentu dla ciebie, nie V I P. Szukamy, szukamy, szukamy. Mm-hmm, hmm, hmm, hmm. Yy, jejku, nie wiem w sumie, co ci mogę dać. Może tą taką czapkę w sumie. Albo nie, bo to jest do kompletu, więc jeszcze artbook z kompletem na pewno zrobię, więc jeśli chcecie tą czapkę i w ogóle ten cały zestaw, to piszcie mi w komentarzu, yy, że no to zrobię taki wtedy, no takie, taki jakby artbook. Yy, i tą, o tą, nie wiem jak to się nazywa, torebkę, ja nie wiem jak to się nazywa.
Pff, z torebką i dam drugi taki kolor. Wysyłam. Prezent został wysłany. Tak. Przepraszam Was bardzo za odgłosy w tle, jeśli jakieś się pojawiły, ale niestety odgłosy w tle, jak zwykle Wam to powtarzam, niestety muszą być, bo świat jest, nie jest bez odgłosów. Ja sobie kamerkę tak, tak udostępnię, bo to za przemowy Boziu Wiki. Teraz prezent wędruje do Martiny. Martina, y, o, jaki ukośnik? Wykrzyknik dwanaście. Przed tymi świętami jakoś mi się język plącze. Plącze mi się język. O, Martina jest V I P-em, więc może damy jej to. Kurczaczka takiego, to jest unikat, podobno. No to jest unikat, nie możecie go znaleźć w sklepie, więc ciesz się z unikatu, który każdy dostał chyba na święta. <laughs> Chyba że nie robiła zadań wielkanocnych, no to nie dostała. I kolejną osobą będzie Jula V I P. Masz coś w statusie o prezencie, czy nie masz? Zbieram prezenty, nawet zbierasz, to ci damy coś prawie aż pięćdziesiąt chcesz. Za chwilę wam powiem coś a propos prezentów, ale najpierw damy prezent Julii V I P, która, yy, która nie jest V I P-em. I w ogóle to mnie tak troszkę denerwuje, będą też takie malutkie pogadanki. Troszkę mnie to denerwuje, że niektórzy po prostu piszą w, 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 w swojej nazwie użytkownika na przykład super mega V I P, albo jestem V I P-em, czy coś w tym stylu. I to jest takie trochę wkurzające, a nawet nie są V I P-em i nigdy nie byli. I to jest takie trochę tępe. No ale trudno, niektórzy tacy są. Jedziemy ze spodni, bo nie mam nic. W akcesoriach to mogłabym podarować. Co ja robię ze swoim życiem? Jak niektórzy też mówią, co ty robisz ze swoim życiem, to ktoś odpowiada, wykorzystuję je. I to jest taka, taka kosa wtedy. Taka mega trochę. Ale dobra, już nie, nie będę wam mówiła o kosach. Dobra, wysyłam. Proszę, prezent dla Julii V I P. I moi drodzy, prosiłam was o wbicie dwudziestu pięciu prezentów na odcinek wigilijny, który się jutro pojawi. Postaram się, żeby jutro był na kanale. Ale byliście czterdzieści cztery. Wow, wow, wow. Dziękuję wam bardzo za to. I na pewno może jeszcze jeden jakiś prezencik ktoś mi podaruje i będzie czterdzieści pięć, więc taka prawie parzysta liczba. Dam sobie kamerkę tutaj w rogu. Chcę mieć. Nie, się mi nie daje do rogu. Ja kamerka. Teraz bym właśnie powiedziała, że swoje życie nie wykorzystuję.
Ale nie zmieniając faktu, dziękuję wam bardzo za to i jeszcze jeden prezencik i właśnie będzie taka fajna sumka. A najlepsze jest to, że wy po prostu dajecie tak od siebie. Ale wracając do tematu, dziękuję wam za te prezenty. E, I właśnie najlepsze jest to, jak już o tym mówiłam, że ja was o to nie zmuszam. Dajcie po prostu tak od siebie, widzicie status z prezentami, e, zbieram prezenty na odcinek i dajecie. I to jest najlepsze, bo ja nie muszę nikogo przecież zmuszać. A few moments later. Nie, ja wcale nikogo nie zmuszam. A wracając do świątecznego klimatu, e, będę rozdawać właśnie teraz prezenty. Więc pierwszą taką osobą, znaczy nie pierwszą, ale e, będzie to Mysia. Mysia, cia, tak dużo A, e, cztery osiem trzy. Pozdrawiam. I damy ci coś, jakiś prezencik. E, idziemy teraz dalej, nie akcesoria, tylko hmm, hmm, hmm. Włosy. Tak, teraz włosy, może coś z włosów będę miała. Miałam jakieś tam włosy do oddania, tylko które to teraz były? Hmm. To jest do kompleciku, więc kom-, ten komplet będę oddawać, więc nie. Ale te włosy myślę, że mogę je spokojnie oddać. Nie, to nie jest jeszcze ten kolor. Tak, to jest ten kolor. Taki róż. To jest chyba ten róż. I wyślij. Okej. Za chwilę będę sprawdzała pocztę, czy czasem ktoś nie napisał o prezencie, ale nikt nam nie napisał, więc idziemy dawać kolejne prezenty. Zaktualizowałam jeszcze raz mój profil, ale nie przechodźmy dalej. E, prezent wędruje do WikiMag jeden dwa trzy. E, ma, ma też kała, kanał WikiMag jeden dwa trzy M S P. E, no i tak, dajmy ci prezent. Może tutaj mój profil zmniejsz, znaczy nie profil, tylko mnie ogólnie zmniejszę. Dam kamerkę do rogu. Przepraszam, że tak wam pokazuję, jak ją daję. No, do rogu. Fajnie się daje, nie tak jak na dole. I z włosów też dziś dam jakiś prezent, bo mam jakieś tam włosy do oddania. W ogóle zrobiłam arta z włosami. Co się stało? No. Też jesteś V I P-em, więc mo-, mogę jakieś włosy ci V I P dać w sumie. Ale nie wiem, czy jakieś będę miała. Chyba te takie w sumie już Z nich nie korzystam, jakby tak powiedzieć. Myślę, że taki kolor wystarczy. I podarowałam prezent. W ogóle fajne jest takie, takie logo tutaj, takie świąteczne. Yy, z takim, no, takim misiem, jakby to powiedzieć, takim misiowatym Boni. Yy, kolejny prezent wędruje do odcinka osiem, której dziękuję też, bo pisałam z nią i w ogóle tak się zaprzyjaźniliśmy. Pozdrawiam serdecznie. Ym, I to też będą włosy, o ile patrzyłam, to ty jesteś taka mroczno troszkę ubrana, tak mrocznie, więc do ciebie wędrują takie czarne włosy. Mam takie właśnie jedne, które są czarne i których... No i zaś się tak stało. A... Jejku, co się dzieje? I to są, proszę Państwa, te włosy. Tak czarne, damy na czarny kolor, nie brązowy. Nie. No przepraszam, chyba mi się coś, czy jak coś mrugło, ale niechcący mi się zrobiło zdjęcie. Ok, dałem prezent i teraz idziemy i dajemy prezent Martinie, a nie Martinie już daliśmy. Najwyżej jak nam starczy jeszcze prezentów, to damy, ale damy Matilda jeden jeden dwa. W ogóle zauważyłam, dużo osób ma jeden jeden dwa. Yy, bo na przykład mam taką moją koleżankę, która też ma jeden jeden dwa. Znam też inną taką osobę na mój serwer, którą ma jeden jeden dwa. Więc dużo, dużo jest takich osób, które po prostu mają jeden jeden dwa. Yy, a nie, nie będę już... Tu są włosy. Już patrzę, jedenaście minut, masakra. A w ogóle chciałam wam powiedzieć o moim nowym kanale. Dajcie tam suba. Yy, I po prostu tam będzie ogólnie, będę już ja, tak? Yy, I będzie, będą vlogi, mam nadzieję, że będzie, że, że po prostu docenicie to. Też damy takie czarne włosy. Będą vlogi na tym, mam nadzieję. To wypali. Yy, o, nie wiem, co mi się stało. I kanał się nazywa Wik... Co się stało? WikiM T V. No i dajcie suba. Miałam wrzucić filmik z Wigilii szkolnej, ale już chyba wrzucam po raz piąty i dalej mi się nie wrzuciło, bo piszę, że coś tam nie można wrzucić albo coś w tym stylu. I napiszcie mi też w komentarzu, dlaczego tak się dzieje i czy macie jakieś, jakieś, nie wiem, porady na ten temat. A jeśli chodzi o ten odcinek, to on będzie, bo też mam play, playstyki, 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 Pla coś tam. Pla coś tam. Przepraszam, tak dziwnie mówię, ale nie wiem, playstyki, <laughs> playstyki. Niech powiedzmy, że to są playstyki. I tam y, co się będzie znajdowało w playstyce. Y, coś, czego jeszcze nie było, bo właśnie zakładam taką nową serię, już jeden odcinek był. Um, no i ten jest taki drugi, bo początek, jak sami widzicie, pewnie włączyliście ten odcinek i myśleliście początek taki wow, taki spokojny, coś się z tą Wiką dzieje. A teraz ogarnięliście, że jestem normalna. Znaczy w sumie nie jestem normalna, ale że ten film jest normalny, taki jak wszystkie. Jak się pokapowałam, mogę dać jeszcze yy, dwa prezenty. Więc teraz wybiorę z moich przyjaciół. Damy Vanessa. Jak dajemy prezent yy, hashtag Vanessa zero sześć hashtag. Masz hashtagi, ja lubię hashtagi. W ogóle napiszcie mi, jakie lubicie najbardziej tak jakby powiedzonko typu hashtag smile, hashtag coś tam, hashtag, hashtag takie z hashtagiem, bo ja ogólnie lubię wszystkie hashtagi. No. I moje koleżanki, na prośbę tych moich koleżanek, dzisiaj będę, w ogóle pozdrawiam Kamila trzynaście A B i Reven trzynaście, bo y, upominałyście się tam, któraś się upominała, że mam strasznie krótkie odcinki, że tak dziwicie się, sam takie krótkie. No i dzisiejszy odcinek będzie taki troszkę długi, piętnaście minut, może się wyrobimy, a jak nie, to troszkę dłużej. A więc wybrałam takie kolorki i już wy-, wysyłamy. Przepraszam, jeśli mi się zgubił głos, ale musiałam się przenieść w inne miejsce, bo tam się mój brat obudził i w ogóle zrobiło się zamieszanie i wiecie, jak to jest. Może wiecie, może nie wiecie. Kolejny prezent wędruje do Ola dwa tysiące pięć. I tu też chyba będą włosy. No tak, i ogólnie chciałam Wam jeszcze przekazać informację, bo dzisiaj będzie taki dużo informacji. Tak jak na przykład, przepraszam, jeszcze wyskoczyła mi ta bateria. Yy, I nie wyrobimy się w piętnastu, <laughs> może nawet w szesnastu się chyba nie wyrobimy. Jeśli właśnie jest ten mój kanał, to to jest taka, te, ten drugi, zasubskrybujcie go bardzo proszę, chociaż jeszcze nie ma tam filmików, bo mówiłam Wam o tej Wigilii. Nie wiem, co się dzieje. Namyjcie te włosy. Yy, I kolejną wiadomością jest, że mamy własnego Snapchata. Yy, I filmik też miałam wrzucić tego Snapchata, ale niestety no, się nagrał tak, jak się nagrał i niestety go nie wrzucę, bo się strasznie zacina. Ale mamy swojego Snapchata, nazwa W K M S P X D, tak jak mamy kanał, tylko bez żadnych przerw. E, no i to ogólnie były chyba wszystkie prezenty, które mogłam rozdać. E, no i chciałam wam jeszcze powiedzieć, nie wiem czy wam mówiłam, ale każdy, kto mnie ogląda, nazywa się Śmieszek. I teraz, jeśli chcesz być moim śmieszkiem, uwaga, musisz w komentarzu napisać hashtag śmieszek, e, zasubskrybować mój kanał, dać łapkę w górę na wszystkich filmikach, to jest chyba jedenasty, jakoś tak, więc nie masz dużo, obejrzeć je yy, i odpowiedzieć na pytania, które zadaję w filmiku, a niektórych na przykład naprawdę zadaję strasznie dużo pytań. No i w tym filmiku na, napiszcie śmieszek. I to jest tyle, jeśli macie co do napisania w komentarzu. Yy, a jutro w komentarzu będziecie musieli coś innego napisać, więc jeśli chcesz być śmieszkiem, napisz hashtag śmieszek. Mam nadzieję, że będzie dużo śmieszków. Dlaczego taka nazwa? Bo Wika M S P X D, a X D znaczy śmieszne i w ogóle, więc jesteście śmieszkami. Cieszycie się, bo ja się strasznie mega cieszę. Grupa na Facebooku, no nie wiem, czy się pojawi. Mówiłam wam chyba, albo wam nie mówiłam. Czekajcie, nie wiem nawet, czy wam mówiłam, ale musicie wbić sto łapek w górę, żeby była grupa na Facebooku. Więc no, dlatego dałam taką nazwę, bo wiem, że nie wbijecie. I dlatego. Nie, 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 nie dlatego, nie dlatego. Dobrze, moi drodzy, ja się z wami żegnam, już jest siedemnaście minut. Postaram się, żeby osiemnaście nie było. Będziecie mieli oczywiście napisane wszystko w opisie. Snapchat, jak się nazywacie i co musicie zrobić, żeby być tym śmieszkiem. I też będziecie mieli nazwę mojego drugiego kanału. Ja się z wami żegnam. Jutro będzie wigilijny odcinek. Proszę was o ten jeszcze jeden prezent, żeby było czterdzieści pięć. Ym, I dzisiejszy odcinek będzie w serii Coś, czego jeszcze nie było. Mam nadzieję, że się wam ten odcinek spodobał. Piszcie, czy chcecie więcej takich odcinków. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnych odcinkach, czyli jutro. Mam nadzieję. Pa, pa! Pozdrawiam!